Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Za nami czternaste Mistrzostwa Polski Kobiet w boksie, jest ze mną Paweł Pasiak, trener kadry narodowej. Panie trenerze, jest pan zadowolony z występu kadrowiczek?
No dlaczego nie? Jestem zadowolony. To jest, mówię, tak jak ja z nimi rozmawiałem, z dziewczynami rozmawialiśmy na początku roku, że szczyt formy, one powinny mieć na Mistrzostwa Europy.
Seniorek Wielkopolski Okręgowy Związek Bokserski.
Mistrzostwa Polski to jest święto klubów, to jest walka klubów, rywalizacja zawodniczek i tutaj, no to kluby pracowały na swój wynik, nie kadra narodowa.
Zapraszam przedstawiciela Okręgowego Związku Bokserskiego.
Ja, dla mnie potrzebny był obraz walk, postawa, postawa zawodniczek. Yy, zobaczyłem, które kluby pracowały, które może odpuściły i mam jakiś obraz, obraz tego wszystkiego w głowie swojej.
I prosimy hotele sportowych.
Mam bardzo dużo teraz, duży mętlik w głowie, dużo przemyśleń mnie czeka.
Ja myślę, że w kategorii sześćdziesiąt kilogramów to taki mętlik największy, bo ta walka, która miała być hitem mistrzostw, była Karoliny Michalczuk z Karoliną Graczyk, a przecież jeszcze w tej kategorii za chwilę, no myślę, że będzie dobijała się także Sandra Kruk, bo na pewno nie zrezygnuje z Igrzysk Olimpijskich.
I tym miłym akcentem chciałbym zakończyć czternaste Mistrzostwa Polski Seniorek w boksie Grudziądz dwa tysiące czternaście. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do widzenia.
Na pewno tak, jeżeli boksują dwie kadrowiczki, to na pewno to jest bardzo dla mnie, powiem panu, że podchodzę do tego bardzo emocjonalnie, bo kibicuję obydwu zawodniczkom, żadnej nie faworyzuję, bo to nie na tym polega, żeby którąś zawodniczkę faworyzować. To jest bardzo ciężki dla mnie orzech do zgryzienia, jeżeli dwie...
A ten werdykt dzisiejszy, panie trenerze, bo takie są podzielone y, opinie. No cztery jeden sędziowie y, typowali.
Rozmawiamy o wadze sześćdziesiąt kilo, tak?
Tak, o walce Karoliny Michalczuk z Karoliną Graczyk.
Ja panu powiem tak, ja nie dyskutuję, ja nie oceniam walki jako sędzia, oceniam walkę jako trener, jako przydatność zawodniczki do kadry i oceniam umiejętności i zachowania w ringu zawodniczki. Najważniejsze mi są elementy walki, rozegranie taktyczne, pomysł na walkę i myślenie w ringu. To jest dla mnie najważniejsze, nie sam wynik. Jeżeli chodzi o wynik, to mówię, dla mnie to jest bardzo trudno, bardzo trudno wskazać jednoznacznie zwyciężczynię, ponieważ tu były szachy, tu były szachy i mówię, moje jest takie zdanie, zawodniczka powinna nie dać możliwości ani sędziom, ani swojej przeciwniczce. Powinna pokazać taki boks, żeby wszystkie, wszystkie ewentualności wyjaśnić na swoją korzyść. Nie dać nikomu, e, nikomu możliwości ewentualnie pomyłki przy wyniku, czy, czy swojej przeciwniczce oddać walkę. Moim zdaniem no pojedynek bardzo, bardzo równy, bardzo trudny do punktowania. Tutaj były różne elementy, które mogły zaważyć na tym wyniku na pewno.
Sędziowie odbierają walkę, różne elementy oceniają. No kil, kilka było tych, tych przyklęknięć Karoliny. Wiem, że na zagranicznych turniejach też, też takie rzeczy mają wpływ na walkę. Też na wynik walki mają wpływ. No dwie pierwsze rundy naprawdę bardzo ciężkie do, do w ogóle wypunktowania. Spotkały się dwie czołowe zawodniczki, które znają się wiele lat. To są koleżanki, tu też była bardzo wojna, taka psychologiczna wojna nerwów. Mówię, dokładnie, tyle lat razem mieszkają, razem są, myślę, że były przyjaciółkami, mam nadzieję, że są dalej.
No, mieszkają na zgrupowaniach ze sobą.
I
No nic się nie zmieniło, rozmawiałem z Karoliną Michalczuk. Wygrałam, ale dalej jesteśmy wielkimi przyjaciółkami.
yy, tak, ja, ja mówię, to jest dla mnie bardzo trudno kogokolwiek z nich typować, bo to są dwie wielkie zawodniczki jeszcze i ja absolutnie tutaj jestem zadowolony z nich obu i ten wynik jest dla mnie naprawdę bardzo trudny do komentowania.
Panie trenerze, ale wkrótce będą Mistrzostwa Europy.
No...
No, którąś z zawodniczek trzeba będzie wystawić do kategorii sześćdziesięciu kilogramów.
Mhm.
Czy po tej dzisiejszej walce już pan wie, że będzie to Karolina Michalczuk, czy raczej Karolina Graczyk?
Ja odpowiem szczerze, yy, skład na Mistrzostwa Europy. Ja podałem zawodniczki, które są w moim zainteresowaniu już pół roku wcześniej i chciałem zobaczyć, jak te zawodniczki będą się prowadziły przez ten czas i czy są przydatne do kadry i czy podejdą do sprawy profesjonalnie i poważnie. Na dzień dzisiejszy skład nie jest jeszcze znany dla mnie. Nawet po tych Mistrzostwach Polski skład jest bardzo dla mnie trudną decyzją. Zależy też od finansów, ile zawodniczek będę mógł zabrać na ten, mam nadzieję, że wszystkie. Nie chciałbym tu nikogo pomijać, chciałbym dać szansę każdemu. Czeka nas jeszcze jedno zgrupowanie, prawdopodobnie jeszcze jeden mecz międzypaństwowy lub trójmecz nawet i no zobaczymy, mówię, te Mistrzostwa Polski to była tylko jedna impreza, która nie, nie waży, nie waży o tym, czy zawodniczka będzie reprezentowała kraj w danej wadze, bo to jest tylko jedna impreza.
Przywrócę do Karoliny Michalczuk. Kategoria sześćdziesiąt kilogramów z pięćdziesiąt cztery, od razu przeskok do sześćdziesięciu. Były pewne obawy, czy nie za szybko, a jednak no, chyba dzisiejsza nawet ta walka pokazała, że, że to dobra decyzja w wykonaniu Karoliny.
Ja rozmawiałem z wieloma trenerami i na, te, na to pytanie wagi Karoliny Michalczuk, moja, to jest tylko i wyłącznie moja, moja opinia. Karolina Michalczuk powinna w tej wadze boksować od co najmniej pięciu lat. To jest moja decyzja. Dla mnie y, błędem było y, robienie pięćdziesiąt jeden kilo przez Karolinę Michalczuk. To jest tylko moja decyzja, tak jak cofam się do tyłu i patrzę i to wszystko analizuję. Y, jej zachowania, kiedy ona wagi nie robi, jej celność, jej zachowanie w ringu, jej wydolność. Jeżeli teraz mam to oceniać, to moim zdaniem Karolina Michalczuk powinna kiedyś starać się o, o kwalifikację i o rywalizację w wadze sześćdziesiąt kilogramów.
Panie trenerze, wrócę do Mistrzostw Polski. Zawodniczka, która pana zaskoczyła najbardziej na plus, no i niestety na, na minus.
Na plus, no to na pewno, a powiem kilka nazwisk, mnie zaskoczyły bardzo fajnie dziewczyny. Milena Zgle, Zglenicka, jeżeli się nie mylę, z Pomorzanina Toruń, postawiła bardzo trudne warunki dla Sandry Drabik. Spodziewałem się walki zakończonej przed czasem, zawodniczka bardzo ambitnie.
No właśnie, ale Sandra nie zdobyła tytułu w tym roku.
No zaraz, za chwilę przejdziemy do Sandry. Następną zawodniczką jest na pewno Aneta Rygielska. Tutaj, tutaj z trenerem kadry młodzieżowej też myśleliśmy, jak te dziewczyny powolutku wprowadzać do tego boksu seniorskiego, żeby któreś jej po drodze nie stracić albo nie skrzywdzić tych dziewczyn. I myślę, że Aneta na dzień dzisiejszy bardzo płynnie weszła w boks seniorski. Nie ma tu żadnych kompleksów przed żadną zawodniczką. Mało tego, nie boksuje samą ambicją, ale szuka, szuka rozwiązań i to jest dobre, że ona już tak w młodym wieku myśli. Myśli w ringu i tak jak typowałem, że w pięćdziesiąt siedem na pewno spotka się Rygielska i Kruk, bo nie, nie wierzyłem, nie wierzyłem tak naprawdę, że zawodniczki, które w pięćdziesiąt siedem boksują od kilku lat, że są w stanie nawiązać walkę z Anetą Rygielską, która rozpędziła się i na pewno się nie zatrzyma. I bardzo zadowolony jestem z postawy Sandry Kruk, która postawiła bardzo mocne warunki dla Anety Rygielskiej. Była, dla, dla mnie to była najlepsza walka tych mistrzostw Polski. Kolejną zawodniczką, która też mi podobała się, to była Gawrysiuk, Gawrysiuk z, z, z Karbogliwicy, młoda zawodniczka, ale tutaj tak bardzo fajnie boksowała i myślę, że będzie po mistrzostwach Polski młodzieżowych, myślę, że będzie też na pewno przydatna w kadrze młodzieżowej i gdzieś, gdzieś otrze się może o seniorską kadrę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało drugie półrocze. Co jeszcze? No wszystkie dziewczyny myślę, że tutaj ambic-, ambit-, ambitnie boksowały i ambitnie chciały, no każda chciała zdobyć złoty medal, każda przyjechała tutaj po coś. Nie było tu jakichś zawodniczek takich, które nie wiedziały, po co przyjechały. Może umiejętności bokserskie i staż w boksie nie pozwoliły niektórym zdobyć medalu. No szkoda, no walki, walki niektóre były bardzo trudne do punktowania, bardzo trudne do punktowania, że ja też byłem zdziwiony, choć po, po niektórych walkach, tak jak rozmawiałem tutaj z ludźmi, którzy mnie pytali, jak oceniam walkę, jak wynik, ja mówię, że no niestety czasami walkę można przegrać samą ostatnią rundą i tutaj, tutaj trzeba od, od samego początku zaznaczyć swoją przewagę.
Panie trenerze, to rozczarowanie największe. To Sandra Drabik i, i ten tylko brązowy medal?
Czy rozczarowanie? Ja panu powiem tak, no nie ukrywajmy, że, że to jest czołowa zawodniczka wagi pięćdziesiąt jeden kilogramów. Myślę, że na pewno ostatni okres czasu wpłynął na tą dyspozycję Sandry. Ja nie, jej nie tłumaczę, nie, nie, nie tłumaczę siebie ani jej, jej, jej.
Została w końcu magistrem, zdradźmy internautom, oni na pewno nie wiedzą, niedawno broniła pracy magisterską.
No tak, cieszę się bardzo, że poukładałeś tą swoją szkołę, bo jej ta szkoła naprawdę w boksie przeszkadzała. Muszę powiedzieć to, że w tamtym roku przecież Sandra uczestniczyła tylko w połowie imprez, na jakim braliśmy udział. Nie była na obozie we Włoszech, nie była w Niemczech na turnieju.
Nie była na zgrupowaniu i to myślę też zaważyło na jej dyspozycji, ponieważ ona, dziewczyny mają po kilkanaście walk międzynarodowych stoczonych, a Sandra ma kilka. I to z zawodniczkami, które nie, nie, nie za dużo od niej wymagały. Jedynie Nikola Adams, która postawiła jej bardzo warunki bardzo mocne na Mistrzostwach Unii Europejskiej, a tak Sandra miała ten rok taki bardziej podporządkowany pod szkołę. No miała ten start w kickboxingu, no ale niestety ten kickboxing, ona musi o nim jak najszybciej zapomnieć, bo te błędy nie pozwolą jej na osiąganie wyników. Ten potencjał na pewno po tych Mistrzostwach Polski u Sandry spadł. Mam nadzieję, że ona bardzo szybko się podniesie po tym, po tej porażce. Ja z tym wynikiem nie dyskutuję i nie będę go, nie będę go komentował. Sędziowie oceniali ten wynik. Ja widziałem, widziałem to, mówię, pod względem szkoleniowym i pod względem błędów jednej, drugiej zawodniczki oceniam tą walkę. Pod względem błędów. Nie, nie, nie mocnych stron, bo ja znam mocne strony tych dziewczyn, znam je tyle lat i oglądam walki i analizuję. Ja zaczynam analizować błędy zawodniczek i słabe strony, bo myślę, nad tym trzeba pracować, a nie nad mocnymi stronami, bo mocne strony one mają tak już wpojone w głowie, że one i, i tak będą boksowały po swojemu. Jeżeli nie będą dostawały z narożnika jakichś tam informacji, to one są w stanie, każda z tych kadrowiczek wyjść i zaboksować sama walkę bez trenera.
Panie trenerze, jeszcze zapytam na koniec o Anię Maksim. Srebrny medal. To będzie przepustka do kadry narodowej dla zawodniczki Łukowskich Orląt?
Ja panu powiem tak, medale, medale Mistrzostw Polski nie dają nam gwarancji na wygrywanie walk za granicą i toczenie walk z zawodniczkami z, na świecie. To, że na naszym podwórku jest jakaś waga słabiej obstawiona, zawodniczka jest kilkuletnią mistrzynią kraju lub, lub zdobywa z marszu tytuł mistrzyni Polski, to nie daje nam gwarancji na toczenie walk za granicą, bo zawodniczka mistrzyni naszego kraju kilkakrotna nie jest w stanie wygrać z numerem siedem na przykład Niemiec. No, mogę pokusić się nawet o, o taką opinię. I tu nie możemy patrzeć, że mistrzyni Polski jest w stanie jechać i zdobyć nam medal na Mistrzostwach Europy, bo tak, bo tak nie jest. Są wagi, gdzie oczywiście mamy faworytki do medali, ale są wagi bardzo słabe, gdzie te zawodniczki jeszcze czeka naprawdę bardzo dużo pracy, której ja nie widzę. Tak naprawdę ja nie widzę zmiany poziomu, podnoszenia się poziomu zawodniczek. Nie widzę. Ja widzę cały czas stagnację. W niektórych wagach stagnację stoimy, a nawet niektóre zawodniczki pikują nosem w dół. I to jest problem. To jest problem, ponieważ nie, nie, nie mając rywalizacji, nie mając mocnych przeciwniczek, te zawodniczki nigdy się nie rozwiną.
Mhm. Panie trenerze, tak już na koniec, w skali szkolnej, jak miałby pan ocenić czternaste Mistrzostwa Polski, to wystawiłby pan dobrą czwórkę?
Żeby, nie chciałbym nikogo krzywdzić, bo były bardzo dobre walki i bardzo słabe walki. Poziom?
Myślę, że czwórka na pewno. Na pewno czwórka. Wiem, że dziewczyny, dziewczyny mają różne, różne sytuacje, wpłynęły na ich postawę dzisiaj w ringu. To jest okres, jak ja to mówię, to dziewczyny są jeszcze w okresie budowania siły, powinny być. Przynajmniej te kadrowiczki, które myślą utrzymać formę do końca maja, to powinny być jeszcze w okresie budowania siły, ponieważ jak pokazały zawody międzynarodowe, nasze zawodniczki od, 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 yy, odstają wyraźnie przygotowaniem fizycznym. Technicznie nasze zawodniczki są o niebo lepsze niż niektóre medalistki olimpijskie. Nie oszukujmy się. Nam brakuje tej mocy w ringu i wytrzymałości. Za...
Wierzę, że wkrótce ją zdobędziemy i te sukcesy w tym roku na Mistrzostwach Europy i Mistrzostwach Świata będą udziałem biało-czerwonych pod pańską wodzą oczywiście.
Wie pan co, ja nikomu medali nie mogę obiecać, ani, ani, ani tutaj zachwycać się swoimi zawodniczkami. Ja zrobię wszystko, żeby te zawodniczki były jak najlepiej przygotowane.
Dziękuję pięknie za rozmowę.